Alo?
Witajcie ludzie, znowu gramy w Sumotori Dreams.
Witajcie ludzie.
Tak.
No.
Znowu gramy w...
Mapa się nazywa Wybuchy. Bez niczego, wybuchy po prostu.
No. No jakieś... No. Bez komentarza po prostu.
I nie po kolei to idzie wszystko, nie wiadomo dlaczego. Uuu, kolorowo, aż oczojebne to wszystko. Ale wybuchy, no naprawdę. A, no dobra, cofam to, co mówiłem.
Wybuch jak ta lala.
Aż jeszcze krawędzie spadają.
Tylko że na mnie to nie działa.
Toż patrz ja. I czekaj, spróbujmy spaść tak jak wtedy.
O.
Dlaczego się nic nie stało? I co tam ta decha robi?
Nie wiem. Lewituję.
Rozwalę ją.
Powodzenia. <laughs> Czekaj, wstanę. Ja zakręcę. Ja ją rozwalę.
Powodzenia. Czego ja się przewracam, a mimo to, że mogę stać?
Nie wiem.
I w ogóle coś wszystko się zapada troszeczkę, tak dziwnie pulsuje.
Bo ma AIDS. Yy, znaczy się A D H D.
Mapa.
Tak. Najlepiej. O, ja. <laughs> Co to było?
Kawałek wybuchu.
Wspaniały. Pójdźmy może tam nad rzekę.
No.
Oh my god. O, żeż.
O, idziemy na, idziemy nad rzekę. Czy ty poleciałeś w górę?
Czekaj. Eee.
O, spadasz.
<laughs> Ja ci poleci.
Jeb. Ożeż ty kurw!
O.
Ja pierdzielę.
Super mapa.
No, zawalista. Widziałeś to?
No. Czekaj.
Ale wszystko się rozpieprzyło. O, żyję! Ja żyję!
Może jeszcze dasz radę może to rozwalić.
Nie, nie chcę, ja chcę spać, żeby zobaczyć, jak kawały lecą. Ja pierdzielę, ja... Ludzie, widzieliście to?
Jaka eksplozja.
Jeszcze raz.
Takie wielkie gówno wybuchło. O. Chyba nie wypał. Jeszcze raz. Do skutku. O. Dajemy. Juhu! Czy się uda? Je! Gówno. No.
Coś mapa nie chce pęknąć.
Twarda sztuka.
Skoczmy. Dobra, nie. To musi być potężny wstrząs, tak jak wtedy.
No.
Ale to było zawaliste.
Super.
O! Coś takiego, <laughs> jak lecisz fajnie.
Juhu!
E, gdzie ty jesteś?
A tam o.
A.
Chyba zaraz pójdzie, coś ci ręka się ugrzązła.
E, no właśnie, rękę mi zjadło.
A ja stoję.
Pęknie? Nie pęknie. O, wstałem.
A co się tak wala?
Wszystko, bo to jest, wiesz...
Dobra, to jeszcze raz.
Musi, znowu musi pęknąć, nie ma bata. O. Juhu! Teraz może pęknie. Bo ja znikłem znowu. Poza horyzont.
To ja sobie pójdę. W bezpieczne miejsce oczywiście.
A ja zaraz przylecę. Jep!
<laughs> O lol!
Juhu!
Uuu!
Uuu, ale super, kurde.
Nikt nie przeżył. A szukałem bezpiecznego miejsca. Ty, ta mapa jest super.
No epicka, ludzie. O nie. Teraz ty może znikniesz. Nie, nie da rady.
Nie, dupa.
Bum! O!
O!
<laughs> Znowu!
Jaki odgłos, jakby granat wybuchł albo bomba. Pum.
No. To jest super mapa, ludzie. Polecamy.
Stój tutaj. Ja będę stał.
Czekaj. A, nie wypał pewnie.
To jeszcze raz. Ja będę stał, może przeżyję.
No, powodzenia. Aha, o!
Uuu!
No, jest dużo procent szans, że się to stanie to samo. I spadł.
Kurde, spadłem.
Jakieś... O, żeż ty w dupę.
Ożeż, co się stało?
To jest epickie do kwadratu. Niestety kamery nie da się oddalać, więc... Tam jakieś płachty latają. Ludzie, pomyślcie, że to jest was, wasza planeta Ziemia. I jak...
To teraz ja spadnę.
No, bo ja już... Ja świętej pamięci. Nie, jeszcze raz. Dobra, jeszcze raz moja kwestia. E, ludzie, pomyślcie, że to jest wasza planeta Ziemia. Jeden błąd.
Coś boom zrobiło, tak jakby pękło.
Eee, no i się zepsuło coś. Jeszcze raz. No i pomyślcie, że taki gościu spadł z wieżowca. Jeden błąd i cała ziemia na kawałki. Zaraz może. Jednak się może uda? Uda się? Czekaj, trzeba czekać.
Nie, już wszystko pospadało.
Nie. Musi duża kubka spaść po prostu. E, nie wysyłaj, dziękujemy. <laughs> Za duże.
Za dużo się dzieje.
Na, dla, jak dla naszego komputerka.
Sumo exe nie wysyłaj, fajnie. Wystąpił błąd aplikacji. Nowa, dobra, weź.
Dobra, zaraz wracam. Jestem z powrotem.
To jest najzajebistsza mapka ever.
No. Epic. Ekipi e, epicka.
O.
O!
To ja ci pomogę.
Ludzie! Ja żyję!
Co się stało? Sie.
Chyba zdezaktywowaliśmy bombę. O!
Uuu, teraz ja zniknę chyba, w ogóle wylecę spoza mapy.
Czekaj, bo nic nie mogę robić.
No bo w górę polecieliśmy.
Gówno widać. O, dobra, dobra.
Je! <laughs>
O! Wow! Super!
Zajebiście. Może będziemy jak spadać, bo my w górę polecieliśmy.
Ta?
No, raczej.
Gówno widać.
<laughs> Lecę sobie takie.
Dobra, wal spację.
Czekaj, czekaj, sekundę. Trzy, dwa, jeden. Dobra, nie, to nie.
Jeszcze raz.
Ale zajebista mapa, ja nie mogę.
No.
Weź tą myszkę waloną.
To jest rzadkość, żeby taka traf, taka epicka się trafiła.
Jednak go, koleś się postarał, mimo to, że miał trudne dzieciństwo.
No.
Znowu. Koleś miał trudne dzieciństwo, ale się postarał. O to, to, to.
Znowu! Tylko czego mi pod mapę bierze?
O, i dlaczego to pod mapę wziął?
No bo to jest taka specjalna taktyka,
Je!
żeby wszystko... E,
A gdzie ja jestem?
chyba lecisz. Albo czy...
A nie, tam wylądowałem. Głowa mi ugrzęzła w betonie.
<laughs> O, żeż...
Ohohoho! Ty w górę poleciałeś.
A jeden. I w bok.
No, w bok. Kurde, a wszystko to, bo mi łeb ugrzązł.
<laughs>
Jak ten, epo, epoka lodowcowa, nie?
No. Oh my god.
A ja żyję.
To ja zaraz przylecę.
Muszę tutaj leżeć i, i trzymać się, bo zaraz będzie dupa.
Koniec świata nadchodzi. Już. Koniec świata? Czyżby koniec świata? Nie, ja przecież żyję.
No to jeszcze raz.
Czekajcie, ludzie.
Ja spróbuję przeżyć.
A.
Jak wtedy mi się udało tak fartem.
Bum. Dupa. Jeszcze raz.
Ale patrz, że mi się wtedy tak fartem udało przeżyć. Taki wielki wybuch, nie?
No.
O.
Lecę. Co to da? Z, chyba za, za słabo. Ale nie.
To jeszcze ja. Je.
Wybuchło, idioto!
Widziałeś? Ja i wybuchło. Tylko kurmać.
Nie, bo to jak się wryje... Yy, łeb jak się w, wbije pod teksturę, to dopiero.
To mi się prawie.
To jeszcze raz.
Ale zawalista mapa.
No.
Chyba dłuższy odcinek będzie.
Nie wiem.
Dupa.
E, no. Jeszcze raz, jeszcze raz. Będziemy tak próbować do końca. O, przeżyłem, nie.
To muszę ja to zrobić. W imię ludzkości.
Nie zadziałało.
Widzę.
Dalej.
Super, super mapa.
Znowu nie. Nie wypał.
Ciekawe, ile taki sumowarz, że tyle kloców rozwali, nie?
Ajajaj. Cały świat. Znowu nie wypał. Na plackę.
Fajnie.
Dalej. No, może coś da. Nie.
Czekaj, jeszcze ja.
No, dużo dało.
Dupa.
To musi...
Kur, wybuchnij!
Trzeba się wbić w ziemię.
To razem.
Yes!
O, i lecimy w górę.
W kupie siła, ludzie. E, nawet nie wie, gdzie kamera jest.
Bo lecimy w górę. Gdzie my jesteśmy?
E, no, sam próbuję namierzyć cokolwiek.
Aha.
Widzę płachty.
Chyba ciągle spadamy. A co to tam niebieskie?
Chyba woda.
Ale powinno, jak spadniemy, to powinni pokazać to, to brązowe gówno. Przecież to nie mogło się rozwalić. To jest pancerne.
E, no widzisz, nie ma świata.
Trzy, dwa, jeden. Aż się cały świat rozwalił.
Najwyraźniej doszło do destrukcji. To ostatni, ostatni raz wybuchnie i... No, ost ostatni raz wybuchnie, ludzie, i ten.
O, ja lecę i lecę.
Ewa poleciała, a Adam nic nie wie.
Ale w wodę spadłem, oho. Noga, moja noga, pomocy, moja noga, topię się, topię. Co się ze mną dzieje?
Ty, ty mutujesz się! Ty się mutujesz! Zachodzi transformacja.
Ożeż ty w mordę, zaraz mnie rozsadzi. I będzie game over.
Albo blue screen.
Co się ze mną dzieje? Ludzie, pomocy.
Idę ci na pomoc.
Czy ja rozwalę tą mapę?
Czekaj. Idzie do...
Uważaj, bo ja cię zabiję. Zabiłem wszystkich.
To był waginier.
A ja dalej uwięziony. <laughs> Jestem, ja dalej uwięziony. Ja dalej byłem.
To był waginier. No ludzie, tego, dobra. Piękna mapa, jedna z tych najlepszych, jakie były.
I piękny koniec.
No, tak się kończy świat w Sumotori Dreams, no więc... Tego, subscription, application w górę, dobre komentarze, ja was proszę i zachęcam do oglądania moich innych filmików z tej oto gry, innych gier, ja za ten czas ja się z wami żegnam.
Ja też się z wami żegnam. Cześć, piękna mapa to była?
Nara.